Wake up and see and
Retardation and uh, Goga Kids.
Tomuś.
Ty pasa, czy ty mnie jeszcze nawidowujesz, czy już mnie przestałeś nawidowywać?
Mysecek! Coś mi tu przyszło na maila.
Czy ty mnie jeszcze nadwidowujesz, czy już mnie przestałeś nagrywać?
Nie. Nie, Mysecku, już ci nie nagrałam.
No się właśnie boję, bo tak na mnie mierzysz tym telefonem.
Tak? Oj, przepraszam. <laughs>
<laughs> O ty mały diabełku.
To jest Tomuś.
Ty diabeł!
Ale masz... O, teraz zrobiłam ci zbliżenie na oczy tylko. Tylko oczy widzę.
Halo! There is somebody somewhere.
Oj, proszę zobaczyć, jak chłopaki się wzruszyli do roboty, jak nagle usłyszeli, że ktoś wchodzi do drzwi. To jest właśnie ta... <laughs> This is, this is panic. This is panic because somebody is coming.
Panic at the disco.
So everybody saw. Ale fajnie, że to złapałam, jak pokazało, jak jesteście nerwowi.
Aaaa, sama byś uciekała najchętniej.
Słuchaj, dlatego ja jestem w takim miejscu schowana i skitrana, żeby mnie nie widział.
No tak.
A że jeszcze mam godzinę do pracy, to ja, ja jestem legalnie tu.
Legalnie, ja też jestem legalnie.
A ten biedny z okna do okna patrzy, czy szef idzie, czy może jeszcze.
Do Mexico musiałeś do urzędu tego migracyjnego.
Czy może jeszcze. O, pa, patrz z okna do okna, patrz jak chodzi.
No, cykał, cykał, no.
No styka, patrz, jak się, popatrz jak każdy się boi. A dlaczego się każdy boi? Powiedz czemu.
Ale się boi, bo stary się może zdenerwować i będzie krzyczał na nas. I po dupie będzie ciaskał.
Dlaczego?
Będzie ciaskał nas po dupie i to nie, nie miło.
O Boże.
To się mi miło, ale to wiesz.
Ale to przez kobiety miło ciosiami, jak bije po dupcie.
No, czasami jak ktoś bije po dupie, to fajnie, nie? Ale zależy kto. Jak stary, to nie.
Jak stary to nie. Tak mówimy na szefa, stary.
Stary, albo daddy.
A jak na menadżerkę mówimy?
Hmm?
Jak na, na Donę mówimy?
Doda.
Doda?
Doda elektroda.
Nie, to za ładnie.
To my na nią tak mówiliśmy.
Ale to za ładnie.
Czy ja wiem?
Tylko za ładnie na, na taką wiedźmę mówić Doda.
Czy my ją taką ziemię nagrywać? Coś dla niej chcę tam.
Bo ona jest straszna, ona jest straszna, ona czasem, ona, ona czasem tak popatrzy na mnie, tak jakby z piekła lodem była i jakby diabeł jej podł...
Śpiekieła rodem?
Tak,
Prosto śpiekieła!
tak. Ona strasznie czasami tak się zachowuje, jakby normalnie z diabłem pakty za jakiś, jakiś, wiesz...
Zapisała z diabłem, bo stary to diabeł.
Zapie... Za... Aha, no tak.
<laughs>
Zapieczętowała się normalnie tak, jakby gdzieś tam ten tatuaż, co ma na ręce, to chyba ta pieczątka od diabła.
No tak było, to, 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 to.
Tak mi się wydaje, że to ona tak i dlatego ona taka jest niedobra dla nas. I tak jak na nas czasem patrzy, to tak jakby nas chciała zabić.
A do kościoła poszłaś wczoraj?
W niedzielę byłam.
A, w niedzielę była.
No byłam.
A ja nie poszedłem.
Nie poszedłaś?
Nie. Ja w kościele.
To może pójdziemy w następną razem, pośpiewamy, tak będzie. Panie mój!
A śpiewają?
No śpiewają, a jak pięknie.
Tak?
No, puszczę ci zaraz, bo znalazłam tą piosenkę.
A jakie fajne dziewczyny tam do podrywania?
Dziewczyny do podrywania w kościele, co ty?
No co nie?
Idziesz się modlić, a nie opo...
Jezus się nie cieszył, że się miłość rozwija.
No Jezus się miłuje, ale, ale nie w takim miejscu.
<laughs> Miłuje.
Znaczy się, cieszy się Jezus, ale nie...
A mogę się przebrać za Jezusa?
Znaczy to i tak jakbyś rozpuścił te...
No ale wiesz, założę sobie taką tutaj płachtę.
Pokaż, pokaż jak mógłbyś wyglądać jak Jezus. Ale ja nie wiem, czy ten, ten znak, co masz na, na szyi, czy to jest... Yy, no na czarno jesteś w sumie.
Coś mi tutaj spadło.
Jakbyś tak się jeszcze siutannę ublał ciałem cialną, to myślę, że mógłbyś być jak ci...
Alleluja! I tak na krzyżu będę wisiał.
No nie wolno się tak wygłupiać, wiesz, to, to nie wolno, ale, ale trochę taki podobny jesteś troszkę, tylko on był chyba może grubsiejszy?
No. Nie, chyba nie.
A nie, bo w tamtych czasach oni...
Że jak on miał to siedemset tysięcy dni postu. To jak miał być grubsiejszy?
Tak czy siak, e, modlitwa jest bardzo ważna.
Albo...
A też się już wydurniasz z tą fryzurą.
To ja wolę... Samurajem wolę być.
Boże.
O. O.
Wysadzak wariuje i robi z siebie e, samuraja? Ale no.
No.
Ale Boże, ty masz taką ładną tą buzię pod tymi kłakami, zamiast ściąć to w pierony. Czemu nie chcesz ściąć tych włosów?
Bo mi się podobają.
Takie? Aha, bo ty grasz na gitarze i ty musisz robić...
No, bo inaczej na gitarze nie idzie grać. Bez długich włosów nie wolno grać.
Bez długich włosów nie wolno?
I czekaj, mi coś wypadło, bo słyszałem jak padało, nie wiem.
Może śrubka ci wypadła?
Nie, o mój Boże, dobra.
A skąd masz tą śrubkę tam?
A, od takiej kolegi dostałem.
No to szukaj tam pod stołem.
A, już widzę. Moja spinka do włosów.
Spinka do włosów?
Ale gdzie ona się tak za zakinżyła? Ja miałem przyczepioną do czapki tutaj.
Do której dzisiaj jesteś?
Do cieciej.
Do cieciej.
No.
Do cie cieciej. Do cieciej.
Do cieciej. <laughs> Do cieciej. Ale żeśmy już razem zeszło na przykład za ten y, za dwadzieścia siedem dzisiaj.
No już byłeś.
No.
A ja też jestem zawsze wcześniej.
No ty jesteś wcześniej, no.
Ale ja jestem chora, więc...
I ja też czasem.
Co się?
<laughs> Cieszę się.
Tutaj tylko chorzy ludzie pracują, którzy mają nadpobudliwość. Chociaż nie wszyscy. Jest taka, wczoraj pracowałam, co stała, a on jej tak nie trawi.
Taka jaka.
Boże, jak po, po drugiej stronie była baru.
Która? W okularach?
Ta, ta, no. Jejku, no.
Tak? Czemu nie lubię jej?
Znaczy, bo ona cały czas stoi, a tu się nie da stać.
A co nam ma robić?
Ona robi, no jak to co? Mało roboty jest?
Mało, mało. Znaczy dużo, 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 dużo. Ja zapieprzam co dzień.
Cały dzień.
Ścianę.
Teraz się tylko chowamy. Ja mam jeszcze godzinę do pracy.
Kto jest taki?
Chłopczyk sprzątający.
O chłopciku, chodź do nas!
To są właśnie takie chwile szczęścia, kiedy Tomuś mnie odwiedzi i możemy się chwilę powygłupiać. Bo tak to się nie widzimy, nie? To tylko wpadnie, wypadnie, śrubkę gdzieś przykręci, coś naprawi, do windy się schowa, żeby ją naprawić.
O. Naprawił. <laughs> Za ręki robisz. To co, idziemy do kościoła w niedzielę?
No ale jest o osiemnastej, a ja wiesz, jak kończę o osiemnastej, to bieguśkiem.
Naprawdę, a to...
No ale co? No to możemy się spotkać koło kościoła.
A co do kościoła? Ale gdzie jest ten kościół?
Tutaj koło katedry. Patryka.
Halo? I am Uncle Hood, how are you?
Tak gada przy...
Mam Guinnessa dostawę.
Gada przez telefon.
Przyjechała, aleluja, aleluja,
Jezus. Przestań się wygłupiać. Z kim ty gadasz?
aleluja. Tak, tak. Ave Maria. Muszę iść z hotelem.
Z kim ty gadasz? Ale przecież ona jest...
Z recepcją.
Ona po polsku mówi?
No. Ma Megi, nie znam Megi, ona tam pracuje dłużej niż ja.
Nie znam. To powodzenia, na razie.
Z Kindziam!
Żabko. Pa, żabko! Pomachaj. Pa!
Radek, małeś.
Weź, bo nogi złamiesz, nie rób tego.
Co, dwa stopnie nogi złamie?
No ale czasami niefartownie się skoczy.
Jesteś to...
Pa, Mysecko!
Tak.
Dobrze, że on tu jest. Przynajmniej rozluźnia ten cały bajzel. Powykupiać się z nim można chwilkę. Ja przyszłam godzinę wcześniej i siedzę skitrana. Patrzę na telefon, odpisuję na wiadomości, na maile, na grafiki, na wszystko, wszystko, wszystko. Na mesecki wiadomości patrzę. No i co? Za czterdzieści pięć minut zaczynam pracę. Więc tak, mesecki. Buźka. Proszę, mesecka. Tada! Milion kegów.
Hop!
Ej, na głowę mu nie spadnie?
Hop!
Mysecka, gdzie są twoje mięśnie, jak ty tyle przerzucisz kegów?
Tutaj. Wszystko technika.
Technika, dokładnie.
Samuraja.
Samuraja. A drugi samuraj tam. Samuraj!
Questa chiamano
I see you!
Hello!
Odbicie w lustrze. Tomuś, kiedy odjadę? Patrz, ja na balkonie jak taka ta, warkocza rzucę. La, la. Co to za rodzina idzie tam? Patrzcie się, jaka piękna rodzina.
Mhm.
Tam.
A co nie?
Finito! Finito, Tomuś! Tomuś codziennie przy, przyjmuje dużo kegów, spirytów. Na jego głowie jest cała dostawa. Tomek! <laughs>